Myślę, że czas wielki pokazać Wam trochę miejsca, do którego trafiliśmy. siedemdziesiąty ósmy stopień szerokości geograficznej północnej. Arktyka. Najdalej wysunięte na północ miasto na świecie. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że wylądujemy gdzieś dalej niż Lofoty. No ale stało się, więc szybki filmik poglądowy, jak to miejsce wygląda. W samym mieście żyje około dwa tysiące ludzi, no i pewnie zastanawiacie się, jak tu życie wygląda. Też się nad tym zastanawiałem w momencie, kiedy mieliśmy tutaj przyjechać. Pomimo tego, że to miasto geograficznie leży naprawdę na wypizdowie, to jest tutaj właściwie wszystko to, czego można się spodziewać po średniej wielkości mieście. Jest coś na kształt galerii handlowej, supermarket, kawiarnia, dom kultury z kinem, przedszkole, szpital, Svalbard, wszelkiej maści sklepy oraz uniwersytet. A mając na uwadze fakt, że jakby północne miasta w Skandynawii no nie grzeszą wielkością, to można wręcz pokusić się o stwierdzenie, że jest to metropolia. Svalbard jest bardzo ciekawym miejscem, ale skupmy się może na początek na samej miejscowości. Jest ona pod zarządem norweskim, chociaż istnieją tutaj jakby odrębne prawa. Czasem cza-, dosyć dziwne, na przykład fakt, że nie można posiadać kota. Natomiast można, a wręcz należy posiadać broń, dlatego że jest tu więcej niedźwiedzi polarnych niż ludzi. I żeby ruszyć się gdzieś poza miasto, należy mieć przy sobie broń i umieć z niej skorzystać. Zdecydowanie najbardziej popularnym środkiem transportu o tej porze roku jest skuter śnieżny, ale samochodów jest też tutaj całe mnóstwo. Co ciekawe, często miejsca parkingowe są wyposażone w specjalną skrzynkę z wtyczką, dzięki czemu można podłączyć sobie samochód. One mają specjalne kable, które umożliwiają zarówno podgrzewanie wnętrza, jak i miski olejowej, dzięki czemu nie trzeba się martwić, że następnego dnia rano nie będzie można odpalić. Podatki na Svalbardzie należą do jednych z najniższych na świecie i co najważniejsze, całość dochodu z nich przeznaczona jest na cele lokalne. Nie ma tutaj V A T u, nie ma tutaj cła, ale nie jest tutaj jakoś szczególnie tanio, a to ze względu na to, że wszystko trzeba przywieźć z lądu. No i to będzie tyle tytułem wstępu. Dajcie ze trzy lajki, żebym wiedział, że chcecie oglądać więcej. No i do zobaczenia.